Witam serdecznie, ze mną Jakub Griński, Tylicki.
Cześć, witam wszystkich.
Kuba, dzisiaj, dzisiaj ten mecz wasz z firmą budowlaną Woźniak był tak rozgrzany jak twoje koszulki, taki kolor praktycznie. No niczego nie brakowało, emocje, dramaturgia, yy, kartki, ale nie było bijatyki, także najważniejsze, ale oczywiście ferworze walki też wszystko. No Kuba, przegrywacie dzisiaj pierwszy mecz tak naprawdę. Przypomnij mi, na pewno w sezonie, ale czy w historii całej, czy nie?
Nie no, na pewno gdzieś tam zdarzały się porażki. Czy z Notusem, z Sandecją, z Sylwią. Z każdym można przegrać.
To zadaję pytanie. Yy, dlaczego porażka?
Bo strzeliliśmy jedną bramkę mniej. <laughs> Tak, pół żartem, pół serio. Nie no, dlaczego porażka? No, no nie no, chyba tylko dlatego, bo myślę, że nie byliśmy gorsi od przeciwników. Tylko ciężko się grało, no niby gdzieś tak myślę, że prowadziliśmy grę cały czas, nadziewaliśmy się na kontry. No i ciężko było się przebić przez ten solidny mur. Dzisiaj bramkarz u nich, no wszystko zatrzymał, chociaż my też mieliśmy do pustaka i w poprzeczkę, no to no trudno, no, no bywa.
Ta, ta, ta sytuacja z tym pustakiem też może być taka trochę decydująca, bo tam wynik był by całkiem inny już remisowy, ale końcówka, końcówka to już cała kwintesencja dzisiejszego meczu. E, taki ping-pong, oni strzelają, wy odpowiadacie, oni strzelają, wy odpowiadacie. Jeszcze tak naprawdę dziesięć sekund, a wszyscy mówią, że bardzo dużo czasu, żeby jeszcze Tylicz nawet wygrał.
Jest, jest. Tutaj jak masz dwie minuty ostatnie zatrzymywane, to jest, idzie się naprawdę zmęczyć. Przez te trzydzieści osiem minut można się tak nie zmęczyć, jak w ciągu tych dwóch ostatnich, bo się biegnie do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu i na pełnych obrotach, jeśli chce się wygrać mecz. I, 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 i zapomniałem, jakie było pytanie, ale coś sobie tam powiem, nie? E, nie no, e, dobrze grali na pewno i o to chodzi chyba przede wszystkim właśnie, że i kibice żyli, my na boisku tak samo i o to chodzi chyba w piłce właśnie, żeby były emocje, fajne widowisko. Może nie było zbyt wielu bramek, ale jakby, jak były, no to myślę, że gdzieś tam efektowne.
Bardzo wielka walka dzisiaj, naprawdę walka, walka, jeszcze raz walka. E, ale patrząc na rywala, e, dzisiaj drugi mecz i druga niespodzianka. Wcześniej Beniaminek Setbet remisuje z B D M Finanse, a teraz Beniaminek wygrywa z Tyliczem. No jest to sensacja, no nie można tego inaczej określić. Czyli dzisiaj już drugi raz powtarzam, te drużyny, które weszły jako nowe z pierwszej ligi, pokazują, że naprawdę mają krzepkie serce i potrafią walczyć z tymi najlepszymi.
Tak, no nie ma już słabych drużyn tutaj. Nawet ostatnia potrafi wygrać z pierwszą. Chociaż nie w tym przypadku, bo Kocęba nie jest wcale na ostatnim miejscu. No ale już nie ma słabych drużyn. Nikt nie jest tutaj pionkiem czy drużyną do bicia. Także jest ciężko w każdym meczu. W każdym meczu trzeba wyjść na sto procent, skupić się, jak gdzieś tam, nie wiem, czasami gdzieś zawodzi może celownik. Wtedy się można gdzieś tam zremisować, czasem przegrać. No bywa. Liga już nie jest łatwa i to w sumie z roku na rok jest coraz trudniej. Kto wchodzi, to pokazuje, że nie przyszedł sobie tutaj tak pograć, pobiegać dla, nie wiem, rekreacyjnie. Może to też, ale wychodzimy, każdy z nas wychodzi po to, by wygrać, nie po to, by sobie pobiegać. Przegraliśmy, no trudno. Dobry mecz, znamy się z, z, tutaj z kolegami, także wszystko w ferworze walki. Po meczu piątka.
I o to chodzi w piłce.
I o to chodzi w piłce. Ja już takie szybkie miałem gdzieś tam już kogoś podsumowania, że Tylicz, tam ktoś tam już twierdził, że jednak wygra, ale dla atrakcyjności ligi ta dzisiejsza wasza porażka jednak jeszcze, jeszcze uatrakcyjni tą, tą, tą rywalizację.
Już kiedyś ci powiedziałem, że my lubimy zamieszać gdzieś tam. Może pierwsze parę meczy, wiesz, wygrywamy, każdy myśli, a Tylicz znowu odjedzie, a gdzieś tam się zdarzy nam zawsze potknąć. No nie wszystko jesteśmy w stanie wygrać, no nie da się. Jakbyśmy wszystko wygrywali, to, byśmy, to by nas tu nie było. No co, no dobrze jest, no. Będzie ciekawiej, tak jak, jak zawsze, jak co roku. Pewnie może w ostatniej kolejce nawet będzie wyłoniony mistrz i to jest chyba najlepsze.
I to by było najpiękniejsze. Kuba, dziękuję za tą heroiczną walkę.
Dziękuję ja również.